Klub LKS Ujazd zrzesza zawodników od najmłodszych, tak zwanych skrzatów, do juniorów, którzy rządzą w opolskiej piłce na poziomie pierwszej i drugiej ligi.
Jesteśmy czołowym klubem z terenu miasta i gminy Ujazd. Mamy cały przekrój drużyn. Dbamy o to, żeby mieć drużyny młodzieżowe, dziecięco-młodzieżowe, ponieważ jednym z naszych naczelnych celów jest po prostu utrzymanie ciągłości szkolenia.
20 czerwca juniorzy młodsi zameldowali się w najwyższej na Opolszczyźnie klasie rozgrywkowej w tej kategorii wiekowej, czyli Opolskiej Lidze Juniorów Młodszych. Ten awans to wydarzenie bez precedensu, nie tylko w klubie LKS-u, ale też w mieście i gminie Ujazd.
Awansowaliśmy pierwszy raz w sumie w historii takie osiągnięcie tego klubu. Fajnie, że zrobiliśmy to tak wąską ekipą.
W LKS Ujazd nie ma podziałów, wszyscy są równi. Zarówno w szatni, jak i na boisku panuje przyjazna i rodzinna atmosfera.
Atmosfera nie jest napięta, wszyscy są dla siebie koleżeńscy, przyjacielscy, no i taka powinna być drużyna. Zwycięstwo jest dla nas napędem do następnych meczy, żebyśmy kolejne wygrywali. Tak wierzę, że mogę dojść do takiego poziomu, jaką jest reprezentacja.
Chętnych do rozwijania swoich umiejętności na boisku nie brakuje.
Treningi aktualnie wyglądają bardzo intensywnie. Wydaje mi się, że jesteśmy wszyscy bardzo dobrze przygotowani fizycznie, a piłka jest dla mnie życiem. Jestem praktycznie uzależniony od piłki. Tydzień bez piłki to tydzień stracony. I myślę, że jesteśmy jak na razie na bardzo dobrym poziomie fizycznym.
Jest mocne zaangażowanie, na treningach jest 70% zawodników. Tak jak mówię, mamy zawodników, którzy muszą się uczyć, mają swoje gospodarstwa, muszą pracować już, chłopcy już 16-17-letni już pracują, ale staramy się, że te dwa treningi w tygodniu minimalnie, żeby chłopak odbył.
Kolejne zwycięstwa motywują młodych piłkarzy do większego zaangażowania.
Chyba miałem 5 lat, jak zacząłem pierwszy raz kopać piłkę i tak weszło w życie i to jest dla mnie w sumie sens życia, chodzenie na treningi, to jest zabawa, szczęście. Mogę się wyżyć na niektórych emocjach, jak jest źle, to pójdę na boisko pokopać i zapominam.
Przyszedłem tutaj do klubu 4 lata temu i mam nadzieję i z innych, bo sam o sobie nie mogę powiedzieć, ale mam nadzieję, że robię gigantyczne postępy i przekłada się to z roku na rok.
LKS Ujazd nie zamyka się na nowych piłkarzy. Mile widziani są nowi zawodnicy. Wystarczy podejść na trening lub skontaktować się z trenerami klubu.